Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Wiadomo jest, że wczoraj nie wróci. To, co minęło, już minęło i nie mamy na to żadnego wpływu. Nie jesteśmy w stanie cofnąć czasu, nie jesteśmy w stanie cofnąć swoich myśli, swoich słów, swoich uczynków. Nie jesteśmy w stanie z przeszłością już, już nic zrobić. Jutro może nie nadejść. Jutro jest nieprzewidywalne, ponieważ może nam na głowę w drewnianym kościele spaść przysłowiowa cegła na głowę. Ale mogą się zdarzyć również inne rzeczy, które nie pozwolą nam dalej funkcjonować i żyć tak, jakbyśmy chcieli. I wiemy doskonale, że jedyną rzeczą, jedynym czasem, który możemy wykorzystać, w którym cokolwiek możemy zrobić, jest dzisiaj, jest teraz. Więc nie odkładaj pewnych rzeczy na jutro, zwłaszcza jeśli dotyczy to miłości, dotyczy to przebaczenia i dotyczy to wdzięczności. Ponieważ jeśli jutro może nie nadejść, jeśli jutro może się okazać, że albo my, albo inna osoba już nie będzie na tym świecie, to później będzie się żałować, że się jej nie powiedziało, że się ją kocha, że się jej nie przytuliło, że się jej nie okazało uczuć miłości i nie powiedziało się tego, co się chce powiedzieć. Jutro może nie nadejść i mogę nie zdążyć powiedzieć przepraszam. Jutro może nie nadejść i mogę nie zdążyć wyrazić wdzięczności za to, co się dzieje dzisiaj. Więc zrób to właśnie dzisiaj. Właśnie dzisiaj uśmiechnij się, przytul się, powiedz komuś, że jest ważny, powiedz komuś, że go kochasz. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.